Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Wake the wolf, wake the white wolf. Wake the wolf, wake the white wolf. Yeah, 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 yeah.
Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a to jest kolejny odcinek Wiedźmina trzy Dziki Gon. No i w tym odcinku ruszamy sobie, jak widzicie, ze zleceniem na Leśnicę. Tutaj musimy pogadać właśnie z sołtysem Podgajów. Tutaj już jest niedaleko, zobaczymy, o co chodzi z tym zleceniem. O, no kurde, Geralt, traf mi tutaj. <laughs>
Witaj.
W jakiej sprawie?
W sprawie ogłoszenia o leśnicy. Wy je daliście, tak?
A no ja. Zajęlibyście się tym. Wyście Wiedźmin, dobrze zgaduję? Żem widział na obrazku u babki w książce. Monstrum albo wiedźmaka opisanie. No jak dziś pamiętam. Nam to strach, ale dla was co to taka leśnica?
Okej, nie ma problemu, tylko zobaczmy, jak z nagrodą będzie.
Porozmawiajmy o nagrodzie.
Hmm, no, to ile sobie policzycie?
Zobaczmy, dwieście trzydzieści dziewięć. Spróbujmy. Chociaż <laughs> szczerze, chyba raczej to będzie troszkę za dużo, ale zobaczymy.
O, nie, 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 nie. To za dużo. Nie ma mowy.
No, do połowy wskaźnik się aż wziął, no to weźmy te dwieście pięćdziesiąt, zobaczymy.
A, niech będzie.
Zajmę się tym. Ktoś widział tę leśnicę i może mi o niej opowiedzieć?
Stary Willem pewnie widział, ale on nic wam nie opowie. Słabe miał serce. Znaleźliśmy go rano na polu. Teraz ludziska boją się w nocy wychodzić. Ale pogadajcie z Agnetą, na skraju wsi mieszka. Podobno widziała upiora.
I nic się jej nie stało?
<laughs> Jej? Ona trzech mężów przeżyła. Takiej babie to jej leśnica nie da rady.
<laughs> Tak, to pogadajmy, się dowiemy może, co to za stwór będzie, z którym będziemy walczyć. No więc pogadajmy. To nie, to nie ona. No.
Oj, źle wygląda.
Kto to w końcu? A, tutaj siedzi. Myślę, że to jakieś dziecko.
Podobno możesz mi opowiedzieć coś o upiorze, który nawiedza wioskę.
Tak, widziałam ją. Widziałam leśnicę, jako i teraz ciebie widzę, Wiedźminie.
Jak wyglądała? Spróbuję ją dokładnie opisać.
No, po prawdzie aż tak dobrze to jej nie widziałam. Ciemno się robiło, jakiś kształt blady mi zamajaczył, jakby para. Podeszłam bliżej, a ten obłok gęstnieć zaczął i zobaczyłam coś jak twarz za mgłą.
I co było potem?
No co miało być? Myślałeś, że czekać będę, aż mi się cała upiorzyca pokaże? Pobiegłam do wioski wszystkim opowiedzieć.
Rozumiem. Mówisz, że ukazała ci się tuż po zmroku? To ważna wskazówka, dziękuję. Bywaj.
Okej, czyli pewnie jakaś, czy nie południca, tylko północnica chyba to będzie. Z tego co można wywnioskować, ale to się jeszcze okaże. O, to jest na dziesiąty level chyba zadanie.
Starego
Zobaczmy, gdzie to jest zlecenia. Tak jest, dziesiąty level. Zobaczmy jeszcze bestiariusz. Gdzie to jest? A dobra, tutaj mamy drakonidy, to raczej nie. E, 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 upiory. Północnica. No Irden to wiadomo, no i olej przeciwko upiorom. Mam w ogóle taki olej, zobaczmy, gdzie to jest. Trupojadom, przeklętym, magicznym i wampirom. No kurde, troszkę niefajnie. O, odwar z kuroliszka możemy sobie od razu zrobić, czemu nie? Zaraz sam te mikser zobaczę, tylko chcę najpierw oleje zobaczyć. E, gdzie to jest upiorom? Brak składników. Co mi tutaj brakuje? No właśnie, jakieś kwiaty mi tu brakują. Dobra, może poza odcinkiem tam którymś sobie to e, poszukam. A na razie poróbmy sobie eliksiry, te co można i no, jakoś sobie damy radę, bądź co bądź zadanie jest na niższy level, więc dać sobie radę powinniśmy. Hmm, tylko co my tutaj musimy znaleźć? W przyszłej okolicy. Mhm. No nie, myślę, że to o północy mamy tu od razu przyjść, ale jednak nie. Ja myślałem, że tam coś jest, ale dobra, tutaj coś się pokazało. No, badaj to, Geralt.
Szła tędy kobieta, boso.
Tu jeszcze jakieś pazury mamy? Nie, to jakiś skrawek ubrania.
Tkanina mogła pochodzić z sukni. Musiała zaczepić o krzewy. Odstępy świadczą, że biegła, dlatego rozdarła suknię. Ktoś ją gonił?
Hmm, czy coś tu jeszcze będzie, czy... Yy, gdzie to mnie prowadzi? Myślałem, że do wioski będzie mnie to z powrotem prowadzić, ale jednak gdzieś tutaj jakoś zawija śmiesznie.
Nie udało jej się uciec. Zadźgał ją albo poderżnął jej gardło. Dziwne, że zostawił nóż. Jest na nim zaschnięta krew. Może mi się przydać. A tędy ciągnął zwłoki, ślady są wyraźne.
Dobra, czyli musimy iść za śladami. O, coś tu leży, czyżby, czy... Mam nadzieję, żeby ten wilk mnie tylko nie zaatakował.
Morderca zaniósł ciało do lasu i zakopał. Grób jest płytki, tak jakby się śpieszył. Coś wystaje z ziemi. Jakiś list?
Hmm. No zobaczmy, co to za list. Eee, to będzie ten. Okej. Hmm.
Wygląda na to, że dziewczynę zabił odrzucony kochanek. Mm, północnica. Sołtys pewnie znał tę dziewczynę. Trzeba będzie zapytać.
No właśnie, nieciekawa sprawa. Zobaczymy, co sołtys na to powie i pewnie wszystko sprowadzi się do tego, że będziemy musieli tutaj o północy przyjść i zawalczyć z tą północnicą.
Gdzie się tak śpieszycie?
A póki co jeszcze trzeba dokładnie zobaczyć, co nam sołtys tutaj powie.
Witaj.
W jakiej sprawie?
Znaliście Zulę i Bukaja? Pewnie mieszkali w tej wiosce.
Dobre bogi, skąd wiecie? Czary to... Od tygodnia żeśmy ich nie widzieli, jakby kamień w wodę.
Znalazłem grób tej dziewczyny i list. Wynika z niego, że odrzuciła Bukaja, bo kochała innego.
Zula i Antek? No tak, a myśmy myśleli, że uciekli razem szukać szczęścia na północy. Bukaj wyjechał jakiś czas potem. Czyli, że... Znaczy się, ta upiorzyca to nasza Zula? Nie może być. Taka dobra to była dziewczyna, taka ładna.
Wiecie może, gdzie się spotykali?
Mm, no, <laughs> młodzi to zwykle na polankę chodzili. Tam na zachód od wsi, za polami. Zula, dobre bogi.
Okej, znaleźć miejsce musimy.
Odczynienie klątwy nie wchodzi w grę. Będę musiał przywiązać upiora do jednego miejsca na dłużej, żeby dało się go przegnać.
A właśnie, zapomniałem też wspomnieć, bo w kasztelu w Rońce, tam u barona, u kwatermistrza bodajże tam obok kowala, zajrzałem do sklepu i miał do sprzedania e, ten set cały Nilfgaardczyków, zapomniałem na początku odcinku powiedzieć. No, jest, był lepszy od tej zbroi, co miałem. Może bonusy nieco gorsze, niektóre przynajmniej, ale ogólnie pancerza więcej, a i tak już za... E, teraz mam, zaraz będzie dwunasty level, to na czternasty i tak zbroję kota będę robić, więc mówię, a co tam, mam dużo kasy, to mogę sobie tutaj <laughs> pozwolić na zakup takiej zbroi. Ale dobra. E, tutaj musimy coś przeszukać. O.
Czyżby to tutaj? Spal list od kochanka i krew na nożu, ale to teraz czy o północy? Chyba że to samo mi przewinie czas.
Północnica za dnia się nie zjawi.
A no właśnie, tak myślałem. No to do północy. Tylko żeby znowu się nie rozpadało. No bo ostatnio jak se właśnie grywam tak poza odcinkiem, no to cały czas leje deszcz. <laughs> Nawet przewijać nieraz dwa, trzy dni świata gry muszę, żeby <laughs> się rozpogodziło jako tako. No ale widzę, że teraz jest w miarę okej. No i właśnie mamy leśnicę, no to czyli standardowo raczej Yrden i będziemy ciachać ją. No chodź tu. No już widać dużo wytrzymalsza od poprzednich tych bossów. Ale i tak da radę ją e, tutaj pokonać. No, jakiegoś wielkiego wyzwania to ona tutaj raczej nie sprawi, ale jest e, widać już wytrzymalsza dużo od e, poprzednich tych rywali. Na przykład od skrzekacza, ale teraz kurde mi ciągle się tutaj przenosi menda jedna. No tak to ja jej nic nie robię. No, szybko Quen, znaczy Yrden. Yrden, nie Quen, <laughs> pomyliło mi się. No i ciachamy ją ile się da. Dobra, wypijmy se kozie mleko. A, myślałem, że to ta kurde właściwa, ona znowu się tutaj sklonowała. No chodź tu leśnico. I ciachamy dalej. Może gromu użyję w końcu, bo dawno <laughs> nie używałem takiego czegoś. A znaczy w sensie miksturek takich poza jaskółką. Dobra, tutaj mamy grom, wypijmy. I możemy ciachać. No wyraźnie troszkę większe są obrażenia. Oj, to się rozumie. Muszę częściej używać tych <laughs> mikstur. No ale... Wow, kurde, oślepiła mnie prawie. No, jemy szybko. O, grom mi się kurde zaraz skończy, ale powinienem dać jako taką radę. No, szybko. Wow. Tak jest. <laughs> Już nie chciałem jaskółki używać. Myślałem, że dam radę, ale no cóż. Teraz będzie trzeba troszkę ostrożniej przejść, więc <laughs> widzimy się za moment. Okej, udało się za drugim razem, tylko troszkę przesadziłem z eliksirami, jak widzicie tutaj. No właśnie, przyćpał sobie <laughs> Geralt za bardzo. Dobra, podnieśmy tutaj wszystko. Tak, jakiś miecz jeszcze. Zobaczmy, co to za mieczor w ogóle.
No, troszkę niby lepszy, porównajmy sobie. trzynaście krytycznym. No niby sześć więcej obrażeń, ale chyba lepsze bonusy. Na razie go zostawię. Zobaczymy to, co dalej. No i teraz nie zostało nic innego, jak wrócić po nagrodę do sołtysa. A zaraz przebiegniemy się tutaj, kawałek jest. Zobaczymy, co tam powie i to już po, na pewno zakończy zadanie i spróbujemy jeszcze w tym odcinku zająć się drugim zleceniem. A bodajże też na dziesiąty level. No, Geralt, stój tutaj. Jeszcze musimy pomedytować do rana, bo sobie sołtys poszedł spać i raczej z nim teraz nie pogadamy.
Żeby choć mój stary nie chlał cięgiem w karczmie.
No, coś się mi zbugowało. No, sołtys, pogadaj.
Witaj.
W jakiej sprawie?
Pozbyłem się leśnicy.
Ech, nie będzie wracać?
Nie, wiem jak sobie radzić z północnicą.
Pewno, pewno. Tu nagrodę macie, jak było przyobiecane. Dzięki wam, mistrzu Wiedźminie.
Bywaj.
Okej, czyli zadanie zakończone. Ciągle mi te panie lasu się tutaj włączają. No i level akurat, zobaczmy. Postać, co my tutaj... Aha, to ulepszałem, ale najpierw właśnie ciągle zapominam, to chcę na najwyższy poziom, żeby mi tutaj już móc wszystko tutaj akcje używać w, w dialogach. Więc to na maksa rozwinę, a później dopiero sobie pójdę w, następ-, w tamtą umiejkę z szermierki. A co ja tutaj chciałem? Tutaj jest jeszcze na dziesiąty level, a tutaj dwunasty. Dobra, czyli zrobimy sobie jeszcze to zlecenie w tym odcinku i w następnym już zaczniemy fabułę z tymi paniami lasu. A zobaczmy, gdzie tu musimy się przenieść. Dobra, to w takim razie widzimy się tutaj na miejscu. Okej, jesteśmy na miejscu, musimy porozmawiać z grabarzem.
Przy murze tańczyć można. Za skradzione trzy miedziaki.
Jestem głodna.
He?
Przychodzę w sprawie zlecenia. Podobno macie tu jakieś kłopoty. Coś rozgrzebuje groby.
Żeby tylko. Na żalniku co i rusz jakieś się paskudztwo lęgnie. Powyżera co świeże i odchodzi. Ostatnio znowu się zaczęło. Myślałem, byle po zmroku nie wychodzić, drzwi dobrze zamknąć, ale potem dzieciak zniknął.
Na cmentarzu?
Nie, z wioski. Kajtek taki mały, co to by sam tu nie zaszedł. A pod wieczór jakby kwilenie słyszałem.
Ale nie wyszedłeś sprawdzić, co się dzieje.
A co ja, głupi? Na potwory Wiedźmin potrzebny.
Porozmawiajmy o nagrodzie.
Okej, dwieście czterdzieści mamy, no to nie wiem, tak dwieście siedemdziesiąt może się zgodzi.
To uczciwa cena, jak za takie zlecenie. Ja się trochę na tym znam.
No to okej, zacznijmy.
Sprawdzę, co tam się dzieje na cmentarzu.
Czyli musimy na cmentarz się udać. Gdzieś w tą stronę. A to chyba będzie na tamtym wzniesieniu, więc niedaleko. A, czyżby znowu z jakimś upiorem byśmy musieli walczyć? Zaraz się okaże. Chociaż mam nadzieję, że coś innego będzie. Dobra, jakieś dzikie psy, kurde, aj. Schowałem przez przypadek mieczora. Dobra, jeszcze, no. Gincie. Już mi się nie chciało nawet uników robić za bardzo, bo... A,
Gule rozkopały groby, a smród rozkładu zwabił dzikie psy. Ale ani gule, ani psy nie porywają dzieci.
no właśnie. Tutaj zaraz sobie to zbadamy. Tylko sobie pozbieram, kurde, mięcho, bo to może się przydać akurat. Tutaj, tutaj mam jakieś ślady.
Rozgrzebany bez użycia narzędzi.
Dobra, coś tu jeszcze było. Zobaczmy z tej strony.
Rozgrzebane motyką? Nie, widać ślady szponów.
No, czyli ewidentnie to nie człowiek zrobił. Prędzej jakaś bestia. Czyżby jakieś e, trupojady?
Rozgrzebany bez użycia narzędzi.
Dobra, tutaj przy tych grobach będzie ciągle to samo gadać. O, tutaj coś jeszcze mamy.
Rozkopany grób całkiem świeży, a cuchnie starym trupim jadem. Ciekawe, dokąd zaprowadzi mnie ten smród.
Okej, ale jeszcze chciałbym tutaj sprawdzić środek. Czy coś tutaj przypadkiem nie ma. Zbroja nilfgaardzkiego gwardzisty. O, gorsza. <laughs> Niby bardziej masywna, ale ma mniej pancerza. Okej. Czyli w środku tutaj nic nie było tak czy inaczej związanego z misją. E, Okej, po zapachu musimy iść. W tą stronę gdzieś. No. Nieraz to tak dziwnie znika, kurde. O, gdzie to nas zaprowadzi, ciekawe. Tam widać coś łazi. Może to to? Nie, chociaż tutaj jakoś odwinęło. A, kurde, spadłem. No dobra, zobaczymy, może jakoś uda mi się tu wskoczyć. Dobra, udało się. No i tutaj gdzieś prowadzi ten zapach dalej.
Kurde, daleko to jeszcze? Hmm. Do tego domku zobaczmy. A my tutaj mamy.
Hmm, cokolwiek tu mieszka, wybrało dość nietypowe miejsce na leże.
Hmm. Czyżby jakiś inteligentny stwór, czy jakiś... Hm.
Skoro ten stwór potrafi używać narzędzi, jest rozumny, albo chociaż sprytny.
No właśnie, może to jakiś człowiek. <laughs> Zobaczymy.
Magiczny krąg z czaszek. Najwyraźniej potwór dzięki nim czerpie siłę z miejsca mocy.
No raczej to nie człowiek, ale zobaczymy w końcu, co to będzie.
Coś tu się gotuje. O, to chyba kość udowa dziecka. To musi być baba cmentarna. Dzięki mocy czerpanej z czaszek poczuła się tak pewnie, że zaczęła zapuszczać się do wioski. Jeżeli zabiorę czaszki, będzie musiała pójść po nowe na cmentarz. I tam ją dopadnę. Na pewno się wścieknie. Teraz wystarczy poczekać na nią w nocy na cmentarzu.
Okej, czyli musimy wrócić na cmentarz. E Dobra, to ja robię cięcie i widzimy się już na miejscu. Okej, jestem na cmentarzu. Teraz gdzie tutaj trzeba to umieścić? Aj, użyj miał być, nie podpal. <laughs> No, zobaczmy. Chyba olej na trupojady mam. Jeszcze sobie sprawdzę dokładnie. O fuj, kurde. Co to jest?
Złodziej zabrał czaszki, moje czaszki niech wykopie własne.
No i przyszła.
<laughs> Dobra. E, najpierw sobie zobaczę, czy mam olej przeciwko trupojadom. Tak jest. Co jest? Nie mogę użyć? Kurde. A. Będziemy musieli sobie e, poradzić bez... A i nie ten znak, kurde, zapomniałem zmienić. Weźmy może Igni sobie. No, nie powiem, troszkę, kurde, jest silna. Zobaczymy, jak to sobie poradzimy.
No dalej!
Kurde, chciałem ją skontrować, bo gdzieś tam w samouczku widziałem, że jak się skontruje, to babę w tą cmentarną, to jej język ucinamy, ale już mniejsza z tym. Pal się, babo cmentarna. Muszę, kurde, troszkę bardziej uważać, ale już powinienem dać radę. No i co? Użyłem kontry i nic się nie działo. Dobra, spróbujmy jeszcze raz ją podpalić. Kurde mol. Muszę uważać.
Może wezmę lepiej sobie Quena, będę zarzucać. Będzie chyba lepszy pomysł. No i już musiała, kurde, mi no, tutaj zdjąć tego Quena, no. E, dobra, jednak Igni będzie lepsze, bo to przynajmniej ją unieruchamia. Niech się tylko załaduje tutaj mi Igni. No, kurde, niestety się nie podpaliła. Kurde, uciekaj, Geralt. Ciągle zapominam, ciągle e, tutaj e, te jedzenie zużywać. Ajajaj. Kurde, w ogóle te moje ataki niby zabierają jej życie, ale ona nic z tego nie robi. Jakby miała wywalone na to. Ale dobra, damy tutaj raczej radę. Ale muszę ostrożnie, już było blisko. Aż jaskółki musiałem użyć. <laughs> No, uciekaj, Geralt. Kurde, nie podpali się ona. No. Jeszcze ze dwa e, ciachnięcia. I ostatnie. O, unikła. <laughs> Ale podnieśmy tutaj wszystko. Trofeum i nie zostanie nic innego jak <laughs> odebrać nagrodę. Tak jest, Geralt tutaj będzie odcinał głowę z baby cmentarnej. No i dobra, musimy teraz wrócić się po nagrodę do grabarza, tylko czy on będzie tutaj w nocy też tam dostępny. Ale jak nie, to najwyżej pomedytujemy i e, powinno styknąć. No, złaź Geralt. A nie, widzę, że on tutaj stoi dalej.
Hmm?
Przychodzę w sprawie zlecenia.
I co?
Załatwione. To baba cmentarna rozkopywała groby i porwała dziecko.
A właśnie, co z tym małym?
Dziecko nie żyje.
No, tak myślałem.
Co z nagrodą?
A nie zapomniałem, nie. Naści i dziękuję za pomoc.
Bywaj.
Okej, dobra, to by było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku prawdopodobnie zajmiemy się o, tą właśnie tym zadaniem Panie Lasu, bo ciągle mi tutaj wyskakuje. No chyba że jakieś tam znajdziemy, jeszcze sobie na szybko zobaczę. Eee, zadania poboczne. A, zajmiemy się tutaj paniami lasu w następnym odcinku, więc e, mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia i na razie.